Kolejnym zagadnieniem, o jakiego omówienie zostałem poproszony w komentarzach, to wojska Linirei, ich żołnierze, żołnierze tego królestwa. Żebym ocenił ich przydatność bojową i generalnie samo wojsko samych tych żołnierzy. Chyba tutaj chodzi o tych podstawowych też, głównie z naciskiem na nich, ale jeśli miałbym coś powiedzieć, to uważam, że armia Linirei jest jedną z najsilniejszych w całym uniwersum, co też kiedyś pokazywałem w jakimś tam zestawieniu w takim dłuższym filmie na kanale. I żołnierze ci mieli dobrą wartość bojową. Armia Linirei była bardzo zdyscyplinowana, dobrze wyszkolona, także jak najbardziej mogę się o nich pozytywnie wypowiedzieć. I myślę, że nawet ci tacy podstawowi piechurzy byli na wysokim poziomie i mieli dużą wartość. No nie mówię tutaj o tych farmerach, którzy walczyli przeciwko Weznanowi, bo to takie chłopskie ruszenie, no to wiadomo, że to niższa wartość, ale ci tacy footmeni, no to myślę, że już całkiem ładnie się prezentowali.